Siemano mordeczki, z tej strony Knife. Jak widzicie, jestem w Brawl Starcie. Dziwne, że Shelly, zaraz wam wytłumaczę coś. Dziś robimy taki mały opening nawet, 9 skrzynek. Od ostatniego razu chyba 200 czy tam 100 pucharków zdobyłem, bo mówię. Raz zagrałem Shelly, tak przypadkowo wygrałem i potem cały czas gram, nie? Normalnie Shelly jednak się okazała mega dobra. Dobra, więc zagramy sobie rundkę solo i otwieramy skrzynki, robimy mały opening. I tak pewnie nic nie wypadnie, jak oczywiście w zeszłym odcinku, ten kto oglądał, napisz w komentarzu. I zaczynamy. Może się uda, może nie. O, ktoś mnie ogląda, to good. No lepiej było, jakbyście mnie na YouTubie oglądali. Dobra, to jest ta nowa mapka. I no, o, ten BBS, o dobra, no gdzieś. Okay. Tu się tak na nią zaczaję. Pam, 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 pam. Jest, jest, jest. Dobra, dobra, to był Wizard Barley. <laughs> Powiedzcie, czy chcecie jeszcze więcej odcinków z moją siostrą lub z Adamo. A tak samemu też tak trochę słabo się nagrywa. Więc wiecie, co jest roboty. Chociaż jeszcze to złapię. O, albo i nie, albo i nie. Albo. Jestem mega mądry, chciałem za ścianą się chować przed nim, nie? Nie, jak to możliwe? Ale nie było tego, ale tak to mi Shelly ogólnie zawsze dobrze idzie. Sami widzieliśmy chyba piątą rangę, teraz nagle 12. rangę. Więc robimy opening. Sorki, miałem taki lekki problem, coś mi zacięło, ale w tej skrzynce było do Colta, do, nie wiem, do Bulla chyba, te pointy takie i cztery, są trzy te takie czerwone, te bilety tutaj. Dobra, otwieramy kolejną skrzynkę. Uwaga. Nie ma nic. Pieniądze, Penny, Brock, o i bilet. No, dobra. No słabo. Teraz kolejna niebieska, tak szybko tworzy, może coś wypadnie. Nic nie wypadło. Brock i Barley. I oczywiście żeton niepotrzebny, bo tak mało na te żetony gram. Kolejna skrzynka, teraz tak fajnie, tak. Plap. Ale troszkę więcej pieniędzy niż zawsze. Do Colta i do Jessie. Takimi, co ja z nimi za bardzo nie gra. Teraz tak na luz za... Nie! Przypadkowo to było. Dobra, widzowie, otwórzcie ze mną tą wielką skrzynkę. Raz.
Dwa. Trzy. 72 pieniądze, pieniądze, dokładnie. O, Shelly, Gene i trzy bilety, ale dużo pieniędzy, bo mam trochę mało, jak widzicie. Dobra, teraz tak, normalnie, tak po prostu, sobie otworzę. Aha, El Primo i Bull. Teraz tak, tak, tak. Dobra, otwieramy. Coś wypadnie? Nic nie wypadło. Rico, Rosa, no, nie jest tak źle, Rosa. Nic nie wypadło i teraz mój pieseł Pysia, otwórz. Nie, co się stało? No dobra, to będzie... <laughs> Co ty nadusiłaś, co? To będzie ostatni odcinek, ostatnia gierka przed otwarciem ostatniej skrzynki. Co jak znając życie i tak mi nic nie wypadnie, ale... Idź mi tam, Bullu. Zaraz się coś zaboli. O, ja z nim szans teraz nie mam. Winning. O nie, tam jeszcze kolejna Shelly. Shelly, weź mi pomóż. Pomożesz? Teraz, teraz, teraz. Ajajaj. Nie, dobra, idę. Nie mam szans z nim. Ty. No nie, nie da mi wyjść. O nie, a tam jeszcze Shelly jest. Nie ma mnie tu. Nie, no to ja to przegrałem. Przecież to... Jak to niby... Nie! No ale to było niemożliwe, jak to wygrać niby? Oni się zgadali jakoś, ale plus 4 jest dobrze. Dobra, teraz ostatnia. Pisia, teraz mi otwórz, okej? Dobra. Boom i... O, otworzyła mi. I uwaga. Pieniądze, Poco... Oj, Bull. Dobra, to był taki krótki odcinek z Brawl Starsa, jak widzicie. I cześć! Ej, czekajcie, zapomniałem. Dajcie łapkę w górę, komentarz, suba i...